czternastu studentów z Polski, w tym dziewięciu ze Szczecina i ich opiekunowie, wyjechali na wymianę studencką do Rosji. Są to studenci kierunków technicznych najważniejszych polskich uczelni. Celem wyjazdu będzie uczczenie sto pięćdziesiątej rocznicy urodzin Michała Doliwo-Dobrowolskiego, jednego z prekursorów rozwoju elektrotechniki. Marszałek województwa, który żegnał studentów, stwierdził, że są oni ambasadorami naszego województwa.
Mam nadzieję, że, ten, że ta wizyta, i tak mamy wspólnie nadzieję, zaprocentuje owocnymi kontaktami również w przyszłości. Dzisiaj już powiedziałem to młodzieży, że traktuję ich jako ambasadorów naszego regionu, ambasadorów naszych zachodniopomorskich uczelni na wschodzie.
Studenci biorący udział w wymianie będą obecni w kilku rosyjskich uczelniach, wezmą udział w seminariach. Wizyta ma charakter naukowy, będzie promować nasze województwo i zachęcać młodych Rosjan do odwiedzania Polski i studiowania na naszych uczelniach.
Chcielibyśmy, żeby te kontakty były bardzo ożywione nie tylko na poziomie realizacji wspólnych projektów, ale również być może poprzez to, że będziemy zapraszali, zapraszali do studiowania tutaj w Szczecinie również, również obywateli tych krajów, młodych obywateli tych krajów.
Marszałek zwrócił uwagę, że wymiana studencka doszła do skutku głównie dzięki samym studentom, ich zaangażowaniu oraz umiejętnościom.
Sami znaleźli program, sami zainteresowali się nim oraz sami napisali projekt, który został najwyżej oceniony. Ten program, program w zakresie współpracy Polsko, Polska-Rosja w zakresie tego dialogu dopiero rusza i to są ludzie, którzy w tej pierwszej edycji zostali najwyżej ocenieni.
Według organizatorów zaplanowane działania przyniosą wymierne efekty zarówno społeczno-kulturalne, jak i naukowe. Wizyta potrwa do dwudziestego siódmego października.